Dzień dobry. To już jest koniec naszej konferencji. Mam nadzieję, że wszyscy nasi uczestnicy konferencji wynieśli z niej coś dobrego dla siebie, czy wiedzę, czy inspirację do działań w swoich miejscach pracy. Również bardzo serdecznie chciałbym wszystkim Wam, którzy uczestniczyliście w tym spotkaniu, podziękować. Chciałbym również bardzo podziękować wszystkim naszym panelistom i moderatorom za naprawdę bardzo dobre, merytoryczne i przystępne dostarczenie pewnej wiedzy i doświadczeń, które, tak jak powiedziałem, powinny albo mogą być przydatne dla uczestników tej konferencji. Chciałbym bardzo podziękować również naszym sponsorom, bez których ta konferencja nie mogłaby się odbyć, czyli firmom Żabka, Polski Lek, Coca-Cola oraz Mondelez i naszemu partnerowi konferencji, firmie Lidl. Dziękuję serdecznie wszystkim partnerom medialnym, instytucjonalnym, jak również bardzo serdecznie dziękuję naszym współpracownikom, współpracownikom Rady Reklamy, którzy przyczynili się do powstania tej konferencji. Bardzo dziękuję też studiu, które po raz już trzeci gościło nas na tej konferencji i cały czas jesteśmy pod wrażeniem wysokiej jakości ich usług. Także chyba wyczerpałem już całą listę możliwych podziękowań. Także ze swojej strony i w imieniu Rady Reklamy jeszcze raz bardzo dziękuję i prosiłbym Pawła o takie zamknięcie już oficjalne naszej konferencji.
Moi drodzy, za nami wiele godzin bardzo ciekawych prelekcji. Mieliśmy tutaj bardzo ciekawych i panelistów, i moderatorów, i prezenterów, wykładowców, którzy przedstawili swoje keynote'y, swoje spojrzenie na temat reklamy, na temat tego, jak tworzyć tę reklamę, żeby była etyczna, jak tworzyć taką reklamę, żeby była pozbawiona stereotypów, uprzedzeń, żeby była zgodna z prawem, żeby była zgodna z etyką, żeby to była po prostu reklama odpowiedzialna. Chciałem podkreślić, że tych z Was, którzy nie mogli być z nami przez cały dzień na tym wydarzeniu, nie martwcie się, ponieważ to wydarzenie było nagrywane. Będą opublikowane wszystkie materiały z tego wydarzenia na kanale Rady Reklamy na YouTubie, a także na stronie Rady Reklamy. Więc tak, za kilka dni zajrzyjcie sobie na stronę Rady Reklamy, tam znajdziecie wszystkie materiały, możecie całą tą informację sobie powtórzyć, wszystkie materiały możecie jeszcze raz obejrzeć. A tymczasem bardzo Wam dziękujemy za udział w dzisiejszym wydarzeniu. Mamy nadzieję, że było to wydarzenie dla Was wartościowe i ciekawe, tak jak tutaj Piotr przed chwilą powiedział. Staraliśmy się tutaj, żeby rzeczywiście ono było dla Was interesujące, bardzo merytoryczne, napakowane tą wiedzą. No i liczymy, że spotkamy się z Wami na kolejnym wydarzeniu.
Dokładnie, także myślę, że mogę spokojnie powiedzieć, że zapraszamy na następną konferencję z cyklu Reklamuję etycznie za rok.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.